Witaj, drogi widzu, na kolejny filmik na moim kanale. Dzisiaj, jak widzicie po tytule i możecie się spodziewać, jest um, no, obstawianie e, walk, które teraz będą e, w ten weekend mm, na Fame M M A trzynaście. E, znaczy ja bym obstawił pieniądze, bardzo bym chciał, tylko że Fortuna chyba nie działa w Anglii, bo kiedyś próbowałem obstawiać i nie działało mi. Um, więc chyba nie działa w Anglii, więc trochę się wkurzyłem, ale no trudno. Trudno, powiem wam, jakie walki, wydaje mi się, kto co wygra. Jak wam się podobają filmiki, bo mi się podoba... Znaczy, fajnie mi się robi te filmiki na ten kanał po polsku, lepiej niż po angielsku jednak, bardzo mi się to podoba. Um, no, więc zostawcie lajka, zostawcie suba, jak nie zostawiliście, i lecimy z filmikiem. Pierwsza walka, która będzie um, na gali Fame trzynaście, to będzie Patrykos kontra Kuba Post. Czy Kuba Post kontra Patrykos. Dobra, tam to nie jest ważne. W tej walce moim zdaniem e, Rudy zrobi robotę. Mm, Kuba Post ma jeden zero na rekordzie. E, Patrykos ma zero jeden. Mm, przegrał ostatnią walkę z ciężkim zawodnikiem, bo no, Pączek nie jest jakimś lekkim zawodnikiem. E, a moim zdaniem no, Kuba Post nie wygrał, nie? E, ja człowieka nie lubię, ale to nie jest też powód, że mówię, że nie wygrał. Wydaje mi się, że dużo ludzi myślał, myślało, że nie wygrał w tym czasie. Pamiętam, po tej walce od razu weszłem na Facebooka, jak go ogłosili jako wygranego e, na ich Facebooku i dużo ludzi pisało, że to było oszustwo, co tam się stało, że, te, że ci sędziowie, no nie znają się, nie? I dużo było takich właśnie przypadków Fame M M A. Więc w tej walce nie, no wydaje mi się, że no Patrykos z nim zamiecie mm, podłogę, tak mi się wydaje, jak mopko weźmie i go po podłodze. Um, choć Kuba Post może nas zaskoczyć jego zapasami. Wydaje mi się, że tam w trailerze on, e, znaczy tam zapowiedź walki, tam trailer to to samo, e, pokazał dużo zapasów, tak mi się wydaje. Nie pamiętam właśnie, sam nie pamiętam, ale wydaje mi się, że może jedynie tym zaskoczyć, ale wydaje mi się, że Patrykos jest na to przygotowany, więc, więc powinno wszystko być git, moim zdaniem. Kolejna walka to jest Take Fan i Hater. Mm, tu moim zdaniem Take Fan wygrywa. Mm, oglądałem wczoraj filmik Isamu i no nie sugeruję się e, tam Isamu, jak on powiedział, bo, bo dużo się tam, znaczy nie, parę się tam nie zgadzałem. Mm, ale wydaje mi się, że tu no faktycznie Take Fan wygrywa, tak? Wydaje mi się, że nie przez knockout też. Wydaje mi się, że tu po prostu wygra mm, Take Fan przez punkty.
E, wydaje mi się, że obydwa się zmęczą, ale Takefun będzie cały czas napierał presję, cały czas e, walił strzały i wydaje mi się, że no hejter tu nie ma za dużych szans, bo to też jest w K jeden. Fajnie by było tą walkę widzieć jednak w M M A. Mm, ja nic nie mam, bo no, czasami też jest ten um, parter nudny, jak to nie jest od na przykład profesjonalistów, nawet u profesjonalistów to jest nudne. Moim zdaniem Khabib nie miał jakiejś ciekawej walki takiej, co powiedziałem wow. Był mega kotem w parterze, ale to nie było jakieś dla mnie ekscytujące, jak oglądałem. Wolę strzały, wolę nokauty. Um, więc wydaje mi się, że to będzie bardzo dobra walka, no ale tu wydaje mi się, że Takefun wygra. E, nie wiem, czy to z łatwością, nie mam pojęcia. Wydaje mi się, że wygra o jedną głośną, ale nie będzie miał łatwo, wydaje mi się. Będzie, będzie dosyć wyrównana walka do może późniejszych rund, może tak końcówka drugiej, początek trzeciej, Takefun już będzie rozwalony, więc to jest moja opinia na tą walkę. Walka to jest Shelly kontra Arab w K jeden, wydaje mi się, że ta walka jest, więc od, um, odebrali Arabowi ten M M A. Jednak on wyzwał Szeligę, tak, to prawda, ale no nie ma tego M M A Arab, tak? Um, wiemy, że Shelly ma dobry knockout, um, ma, ma siłę w łapie. O, ciężko to. Ma siłę w łapie Ara-, Shelly, ale Arab też nie ma jakiejś małej siły, nie? Oby to tak nie wyglądało jak walka Araba Kizo, bo ta walka była mega nudna. Muszę powiedzieć szczerze, ja Araba bardzo lubię, Shelly'ego tak nie za bardzo. Ale no, no trochę nudna była ta walka, nie? Trzeba powiedzieć, każdy chyba tak, tak myśli. Spodziewałem się też dobrej walki od Shelly'ego, jak miał walkę przeciwko Best, no z Bestią miał walkę. No to no nie wygląda za ciekawie, nie? I wiem, że on się trochę polepszył teraz, ale wydaje mi się, że Arab ma szansę i tu powiem, że Arab wygra to. Choć to wiesz, jest, no dużo ludzi nie obstawia na Araba, ale moim zdaniem Arab to wygrywa. E, na punkty nie będzie żadnych nokautów, nic takiego. Wydaje mi się, że Arab po prostu ma lepsz-, lepszą, e, kondycję od Szeligi i, i, i wygra z Szeligą mm, na punkty. Będzie trzymał dystans, będzie tu wchodził, jakieś jaby, wiesz, raz, dwa. E, I tak po prostu wygra, wygra tą walkę. Może ona nie będzie nudna, bo będzie wymiana za wymianę może, ale wydaje mi się, że Szeligi wymiany nie będą trafiały tak jak Araba, więc wydaje mi się, że tu Arab wygrywa na punkty. Moim zdaniem. Następna walka to typowy dres kontra Pączek. E, Malczyński kontra Pączek. E, wydaje mi się, że w tej walce Pączek ma duże szanse, mm, bo ma jednak tą siłę. Tak jak słyszeliśmy w wywiadzie, to jednak usadził Stiflera, mm, a Stifler jest cięższy od, Obu panów. Mm. Więc wydaje mi się, że Pączek tu może no, mieć siłę, ale moim zdaniem tu gameplan Pączka będzie, żeby wchodził w nogi i na, w parter, bo no, ma siłę w łapie, nie trenował jednak tam i no, może sprowadzić łatwo Malczyńskiego na ziemię, tak? Mm, ale jakby takiego czegoś nie było i oni po prostu będą robili stójkę, um, też tam Pączek nie będzie wchodził za bardzo w nogi, to wydaje mi się, że Malczyński wygra. Wydaje mi się, że Pączek wejdzie w nogi, jak już będzie za późno. Mm, czyli pierwsze dwie rundy wygra Malczyński. E, dosyć, dosyć duży jakby margines. Um, a Pączek po prostu pójdzie w parter w trzeciej rundzie, tak w połowie trzeciej rundy, więc to już będzie za późno. I wydaje mi się, że tą walkę wygrywa Malczyński na punkty też. Mm, no bo no jednak ten knockout może go jednak bardziej zmotywował do tej walki, no i wydaje mi się, że będzie Malczyński mega, mega, w mega formie e, na tą walkę, więc tyle. E, Sutonator kontra Japczan. Mm, tu wydaje mi się, że będzie wyrównana walka. Mm, Japczan schudł dużo do tej walki. Sutonator to jest jakby jego szansa na odbudowanie kariery. Ale no i tak wchodzi do oktagonu, nie? Więc to nie jest tak, że jest pipą, nie? Ciężko mi powiedzieć tutaj akurat w tej walce. Wydaje mi się, że Japczan wygra na punkty też. E, bo oglądałem wczoraj sparring Sutonatora z Golą, no to fajnie wygląda Sutonator. Nie, nie jest zły jak na amatora. Mm, ale no jednak Japczan już ma doświadczenie. Schód będzie szybszy. Oby więcej kondycji. Wydaje mi się, że Japczan wygra to. Tak mi się wydaje. Będzie wyrównana walka moim zdaniem. I może to pójść w obydwie strony, ale wydaje mi się, że Japczan wygra na punkty. Um, może, może się mylę. Nie wiem, zobaczymy, jak będzie, będzie gala. Następna walka Linkiewicz kontra Way of Blonde. Moim zdaniem tutaj um, wiem, że ludzie powiedzą, że no, ale Way of Blonde ma e, taekwondo, czy ona coś, ma tam jakiś czarny pas taekwondo, czy w jakimś tam mm, dyscyplinie, co chodzi o kopanie. Nie, nie, to tu nic, tu nic to nie pomoże niestety. E, jak było widać w jej ostatnich walkach, ona nie używała tych kopnięć za dużo, jakichś tam mega kombosów albo coś takiego, wiesz, jakieś tu raz, dwa kopnięcie, nie, nie było tego widać, bardziej nogi kopała. Mm. A Linkiewicz to się no, mocno przemieniła po tej walce z Lil Masti, wydaje mi się. Mm. No i pokonała Szpilkową. To też trzeba jej oddać, że no, pokazała wow w tej walce. Trochę nudna walka była, ale no wygrała moim zdaniem. Um, Tu wygrywa Linkiewicz i to zdecydowanie. Czy będzie knockout? Nie wydaje mi się, ale czy będzie dominacja ze strony Linkiewicz? Tak. Wydaje mi się, że tak. Jak będzie miała dobrą kondycję, to będzie pełna dominacja Linkiewicz. E, Way of Blonde będzie podstawiona pod mm, klatką dużo razy w tej walce i Linkiewicz po prostu ją zdominuje e, liczbą ciosów, której, um, której jej zada. Więc tyle moim zdaniem w tej walce. Skończy się na punkty, ale Linkiewicz wygra e, o bardzo dużo, moim zdaniem. Na walkę, który każdy oczekiwał i no trochę się zmieniło w tej walce. Polak kontra Ferrari. Um, no co, no walka ciągle będzie. Szkoda, że nie w bezlimitowej. Um, no Amadeusz niby ma kontuzję, nie? Ja jeszcze w tą kontuzję tak nie... Ja go lubię bardzo, ja wolę Ferrariego od Polaka, ale nie wierzę w tą kontuzję w pełni. No nie wiem, nie wiem, nie? No trochę chamsko też się Fame M M A zachowało, ja rozumiem, że oni chcieli, żeby do tej walki doszło. Ale... Mm, no nie wiem, no ciężko. Wydaje mi się, że w boksie no Amadeusz nie wygrywa. Um, ale wydaje mi się, że w pełnym limicie, jak będzie za dwa miesiące, Am- Amadi wygra. Ale no w tej walce wygrywa Polak moim zdaniem przez... Przez T K O. Techniczny knockout. Moim zdaniem um, no nie, nie, może być techniczny? Może. Wydaje mi się, że Polak go trafi raz, znaczy nie raz, no tam po jakimś czasie, wiesz, w, tam w późnych rundach trafi go, Amadeusz opadnie, wstanie i na tej nodze coś będzie, wiesz, tak ciężko mu się chodziło, więc sędzia przerwie. Moim zdaniem tak będzie to wyglądało. Czy tak będzie? Nie mam pojęcia, nie, nie przewiduję przyszłości, ale wydaje mi się, że będzie T K O, ale w walce bez limitu będzie, jak Amadeusz będzie w pełnej, w pełnym zdrowiu i Polak tak samo, to wydaje mi się, że będzie knockout od Polaka, e, od Ferrariego, sorry, więc przepowiadam tą walkę na T K O od Polaka e, i tyle. Będzie ciekawa walka, zobaczymy. Przedostatnia walka na Fame M M A trzynaście, e, Popek kontra Parke. Mm, ta walka ciekawa, bardzo ciekawa, bo moim zdaniem jak pójdą w wymianę, to Popek ma szansę go znokautować, ale to nie jest gwarantowane, bo Parke ma dobrą, y, dobrą szczenę, dobrą głowę, silną. Mm.
Więc wydaje mi się, że tu wygra jednak Parke. Chyba że Popek po prostu go sprowadzi na ziemię i się na nim usiądzie, nie? Bo ta jednak waga... Popek będzie miał chyba więcej wagi niż um, Parke. Więc ta waga też dużo powie za siebie i no wydaje mi się, jak Popek go obali i usiądzie się na nim, no to może być ciężko dla Parke, żeby wstał, nie? Ale wydaje mi się, że Parke wygrywa na punkty. Na punkty wydaje mi się, że wygra. Przechodzimy do ostatniej walki na tej gali. Ostatniej walki na tej gali. Wuja kontra Unboxall. Mm. Tu dużo ludzi będzie mnie hejtowało, to co powiem. Ja uwielbiam wuja. Mm, wuja jest dobry. Ale jednak wyjeżdżał sobie do Hiszpanii, kręcił sobie muzykę, palił, pił kole. Ja sam słyszałem, że on schudnął, ale wiesz, wiecie, jednak wuja wygrał um, te gry mentalne z Unboxallem, nie? Jest w jego głowie moim zdaniem. Ale czy to pomoże? Nie wydaje mi się. Wydaje mi się, że pierwsza runda Nitro będzie napierał, cisnął, bił, um, a w drugiej po prostu nie będzie już miał kondycji i Unboxall go po prostu czy okopie, czy tam, tam uderza parę razy. Wydaje mi się, że Unboxall wygra na punkty. Um, no bo Nitro gotował się w jakiejś um, najlepszej formie, nie? Ale liczę, liczę, liczę na to, że się mylę. Liczę na to, że wygra wuja i liczę na to, że będzie wielkie K O, będzie, będzie, oby, oby. No nie, wydaje mi się, że tu Unboxall wygra na punkty i tyle. Nie? Takie jest moje zdanie. To było moje obstawienie, jakby, jakbym mógł obstawić, to bym zrobił to. E, sorry, że tak mi świeci z głowy, przyszedłem do domu pierwszą i jest mega gorąco w Anglii, więc się spociłem lekko. Um, będziemy oglądać e, galę Fame M M A trzynaście, zobaczymy, co tam się wydarzy, kto wygra, kto nie wygra, e, jakie będą może kolejne walki zapowiedziane i zobaczymy. Dzięki za oglądanie, oby wam się ten filmik spodobał, jak się spodobał, to dajcie lajka i suba i do zobaczenia, do zobaczenia w następnym filmiku. Nara!